Dzień dobry, Monika Laskowska, T V Reklama. Jesteśmy na pokazie przedpremierowym Sługi Wojny. Ehm, może przedstaw się sam, bo twoje nazwisko jest dość trudne.
Bartek Kotschedoff, bardzo mi miło.
Bartku, powiedz mi coś o swojej postaci, którą mm, reprezentowałeś w filmie.
Jest to postać niezwykle tajemnicza, nieodgadniona i życzę sukcesu każdemu widzowi w zrozumieniu, o co chodzi, do czego to prowadzi i kim jest ten człowiek.
A ogólnie o filmie? O co tam chodzi?
Fil-
Co robiłeś? Co robiłeś coś złego, dobrego?
Robię tam bardzo dużo złego, jednocześnie jak każdy zły człowiek robię odrobinę dobrego. O co chodzi w filmie nie mogę powiedzieć, bo to, że nie wiadomo o co chodzi do samego końca, jest jego sednem.
Czyli musimy obejrzeć, żeby wiedzieć, o co chodzi.
Absolutnie tak. I
Chociaż nie do końca pewnie wszyscy zrozumieją.
no tego nie możemy być pewni, czy zrozumieją wszyscy, ale na pewno jeżeli film wam się spodoba, polećcie go znajomym, jeżeli wam się nie spodoba, polećcie go tym, których nie lubicie.
E, powiedz mi, czy była jakaś scena, z którą miałeś problemy?
Miałem dobrego reżysera, więc każda scena, z którą były problemy, nie była problemem, tylko wyzwaniem.
Czyli było wszystko rozwiązane. E, jak przebiegała współpraca z reżyserem? Był srogi, ostry, czy może bardzo dobry, wspomagał, wspierał?
No to była relacja prywatna, potrafił być wymagający, prawie że srogi, ale jednocześnie dobry.
To bardzo dobrze. Czyli cały czas wspierał, kiedy było trzeba, a jak byłeś e, gdzieś poza linią, to...
Mówił Bartek, hej, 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 proszę tutaj.
E, Bartku, jeżeli miałbyś zagrać jeszcze raz tą samą postać, to co byś, czy byś coś zmienił, czy byś zostawił to tak, jak jest?
No. Zrobił to dokładnie tak samo.
Czyli jesteś zadowolony?
Jestem bardzo zadowolony, dumny i życzę Państwu bardzo miłego seansu.
To może w jakiś sposób e, zareklamujesz film?
Proszę Państwa, ja, Bartłomiej Kotschedoff, zapraszam Państwa serdecznie na film Sługi Wojny z Piotrem Stramowskim w roli głównej. Jestem pewny, że się nie zawiedziecie.
Zapraszamy serdecznie, dziękuję bardzo.
Dziękuję.